Freestylo! Cześć, to znowu ja, Mieszko. Witam ponownie we Freestylo, programie, który przygotowuję do spółki z Ziemowitem. Duety zresztą zawsze w historii show biznesu przygotowywały ciekawe projekty. Wystarczy wspomnieć takich tuzów jak Flip i Flap czy Calvi i Remi. Ostatnio przeczytałem w internecie, że najbardziej znanym polskim duetem w latach 70. był zespół Marek i Wacek. Powtórzę, Marek i Wacek. O Marku, nawet gdyby się go nie lubiło, nie da się powiedzieć jednej rzeczy, że nie ma Wacka. To zupełnie tak samo jak o naszym głównym bohaterze serialowym Piotrku, który za chwilę będzie próbował pokazać swojej dziewczynie, że jest prawdziwym mężczyzną. Tylko we freestylu. Freestylo!
D jak Dekiel, wiele imion ma. D jak Dekiel, niepozorny tak. D jak Dekiel, chodzi drogą swą. Gdy go mijasz, czemu wtedy odwracasz wzrok?
Usiądź przy mnie, zobacz, jaka wspaniała pościel.
Piotrek! Czy ty chcesz mnie uwieść?
Ta pościel jest tak atłasowo miękka, jak moja skóra.
Piotrek? Co tak pięknie pachnie?
Ta róża! Najpiękniejszy kwiat dla najpiękniejszej dziewczyny. Pachnie jak twoja skóra.
Piotrek, jest przepiękna. Czy ty chcesz mnie uwieść?
Muszę ci coś wyznać. Jestem gotów podjąć ten krok. Kupiłem nawet zabezpieczenie.
Mój mężczyzno, pokaż, pokaż mi je natychmiast.
A żebyś widziała, jak sprytnie załatwiłem sprawę w kiosku.
To co teraz?
No jak to? Musimy go użyć.
Dobrze, ale jak?
No właśnie, zgubiłem instrukcję.
Wiem, chyba trzeba połknąć.
Nie umiem bez popitki.
Proszę, przyniosłam ci wody.
No, to rzodkiewkę już kupi.
Piotrek, co ty robisz? Co to znaczy? Co ty trzymasz w ręce? Jak śmiesz wchodzić? Jesteśmy w sytuacji intymnej. Przecież miałeś być na kółku szachowym. Ale już widzę, że usiłujesz wywieźć mnie w pole.
Nie możesz tak wtryniać się w jego życie.
Aha, to już widzę, kto tutaj nosi spodnie. To wszystko jej wina. Odczep się od niej. To kobieta, którą kocham.
Mój mężczyzno!
To sobie z nią zostań. Ja wracam do dziadków Mośkowiaków, do drabiny. Czy Piotrek połknie prezerwatywę? Czy Kinga skłóci na zawsze braci Mośkowiaków? O tym już w kolejnym odcinku D jak Dekiel. Freestylo! Freestylo! Ostatnio cały świat ogarnęła mania odchudzania. Wszyscy starają się zgubić kilka kilogramów i nawet znana sieć fast foodów wprowadziła do menu sałatki. Ta mania nie ominęła także światka muzycznego. Znana piosenkarka Missy Elliott schudła tak bardzo, bo podobno je tylko jednego krakersa dziennie. Natomiast jej producent Timbaland im bardziej tłuste bity robi, tym sam staje się chudszy. Nurt muzyki spożywczej jest żywy także w muzyce polskiej. Napisał do nas duet Cokół i Łono i przysłał nam w prezencie koszulkę ich wytwórni. Bardzo ładna jest, będę ją na pewno nosił z dumą. Chłopaki poprosili nas, czy w We Freestyle właśnie możemy zrobić premierę ich najnowszego singla pod tytułem Ugryź Suchara. Oczywiście, że możemy. Freestylo!
Krzywo. To tysiące produktów, to setki wyrobów, to puste kalorie, więc ugryź suchara. Nie obżeraj się, tylko ugryź suchara. Od rana czułem, że coś chętnie zjem. Może chleba z serem, może szynkę, może dżem. Lubię sobie podjeść i dobrze o tym wiem. Majonez dla mej diety jest jak dla oddechu tlen. Chcę jakiegoś mielonego zjeść. Do tego ziemniaczki i sosu łyżek 6. Kompot także jest w menu, śliwka z pestką w środku tkwi. Lubię się tak obżerać, mówię ci. Ktoś zamawia kluski z cukrem razy 3. Chyba wezmę na deser takie same i zjem i idę. Niedobrze się robi mi, aż brzuch rozpiera. Najadłem się jak cholera. Spod kubraka tłusty bęben mi wystaje. Spasłem się jak wieprz, jestem gruby, tak przyznaję. W obżeraniu się mam etat, nie chce mnie żadna kobieta. Kurde, chyba będzie mi potrzebna dieta. To tysiące produktów, to setki wyrobów, to puste kalorie, więc ugryź suchara.
Nie obżeraj się, tylko
Ugryź suchara.
Obudził mnie głód straszny, biegnę do kuchni, do szafki. Wyciągam, co znajdę, paluszki i fistaszki. Na małego głoda zjadam 4 parówki. Czasu mi szkoda, zatem sięgam do lodówki. Mam grzyby marynowane i bitą śmietanę. Tak to jedzie, jem śledzie i nigdy nie przestanę. A jednak szkoda, rozbolała mnie wątroba. Ból chwyta za jelita, kuje klatka piersiowa. To serce się upomina, żeby ograniczyć tłuszcze. Przejdę na zdrową żywność, to wydaje się słuszne. Dieta dla faceta to coś jak w koszmarach. Żeby nie głodować, muszę
ugryźć suchara.
Suchary dwie pary lepsze niż browary. Nie tuczą, nauczą jak być szczupłym. Stary gryź suchara i nara w diecie muszę być dzielny. Zeszczupleję i będę piękny jak zakościelny.
To tysiące produktów, to setki wyrobów, to puste kalorie, więc
ugryź suchara.
Nie obżeraj się,
tylko ugryź suchara.
Freestyle!